Witajcie kochani! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o mniej popularnym miejscu do TH na około 400 poziomie, a mianowicie o DT Sealu na Feru Way. Z racji, że małymi krokami zbliża się jesień, a potem zima, a co za tym idzie coraz więcej osób wraca do Tibii, może się zdarzyć, że na spotach, które znacie i lubicie, list będzie rozpisany na cały wieczór. Aby wtedy nie stać i nie grzać depo z kolegami, warto udać się na nietypowe spoty, na których może i exp i hajs nie będzie aż tak wspaniały, ale za to nadrobią świeżością i bestiarką do wbicia. Zapraszam do oglądania. DT Seal jest jednym z miejsc, do których dostajemy dostęp po rozpoczęciu Ferumbra's Ascendant Quest. Aby móc go rozpocząć, musimy mieć ze sobą 30 Demonic Essence. Udajemy się do Darashi i wchodzimy do jednego z domków znajdującego się na północnym wschodzie miasta. Tam w piwnicy odbywamy rozmowę z Mazeriusem, który po oddaniu mu esencji podaruje nam berło i tym samym uzyskamy możliwość wejścia w północny teleport. Przed nami znajduje się Feru Way, a wszystkie seale są po jego drugiej stronie. Jednak zanim wyruszymy, musimy się odpowiednio przygotować, gdyż miejsce to jest dość niebezpieczne. Zacznijmy od omówienia drogi przez Feru Way. Nie polecam jej przebiegać na niskich poziomach, gdyż łatwo potknąć się tam o niespodziewany i mało widoczny kamyczek. Jeśli mamy to szczęście, że akurat ktoś bije drogę, to warto poczekać, aż będzie na samym początku i po prostu iść za nim. Jeśli jednak nie ma listu, musimy ją sobie sami wybić, co nie jest takie złe, bo na samej drodze może nam spaść trochę wartościowych itemów. Na czas bicia Feru Way warto zaopatrzyć się w Dwarven Ringi, gdyż występujące tam Grimlicze strasznie upijają. Dodatkowo główne obrażenia, jakie tam dostajemy, to te od ognia, ponieważ występujące tam demony rzucają Great Fireballe i jako jedyne wchodzą na Energy Bomby. Gdy dotrzemy do piramidy, schodzimy w dół i udajemy się na lewo. Za teleportem znajduje się DT Seal. Z wejściem w teleport warto poczekać, aż Knight nam powie, że jest bezpiecznie, gdyż zdarzało się, że ludzie robili tam kiedyś trapy. Przejdźmy do omówienia samego miejsca polowań. Na DT Sealu spotkamy głównie Hellfriarery, Dark Torturery i Vexclawy. Występują tam również trzy Grimliche, które potrafią irytować Knighta swoim upiciem, jednak na nich nie będę się skupiać. Potwory te są wrażliwe na świętość, a dwa z nich również na lód, dlatego poleca się tutaj bicie z Awa oraz dobijanie Hellfriarów SDK-ami. Dodatkowo nie wchodzą one również na Energy Bomby, dlatego dobrze jest je spakować do plecaka i używać. Potwory te zadają głównie obrażenia z fizyki, ognia i energii. Hellfriarery dodatkowo rzucają dość potężny Death Beam, którego postacią magiczną dość łatwo jest uniknąć, po prostu nie stać naprzeciwko niego. W zależności od profesji i stylu gry proporcja otrzymywanych obrażeń różni się, na przykład ja jako druid stoję na bombie z boku, rzucam awa i siocham lub mazresuję, dlatego dość rzadko dostaję obrażenia, a jeśli to, to głównie sporadycznie nożyki od deteków, obrażenia z energii i fizyki od weksklawów, którym akurat spodobała się moja energy bomba oraz sporadyczne strzały ognia od hellfriarów. Dlatego przejdźmy do tego, jak tam się ubrać.
Oszacowane ceny, jakie będziecie widzieć, pochodzą z serweru Damora z początku września 2022 roku. Dodatkowo linki do wszystkich setów znajdziecie w opisie pod filmem. A więc zacznę od profesji magicznych, od druida. Najtańszy i dość defensywny set, jaki udało mi się złożyć, ma wartość około 5,5 kk i same itemy dają nam ponad 12% odporności na fizykę, 15% na energię, 5% na ogień, 5% na śmierć oraz dodatkowo 7 M-leveli. Dodatkowo oczywiście, jeśli ktoś nie chce się bawić w ładowanie Werewolf Amuletu, jego zamiennikiem jest Foxtail Amulet, który ma 1% odporności na fizykę mniej. Przejdźmy do imbu. Dwarven Helmet ma dwa sloty, jednak nie możemy w niego wpakować Magic Level, dlatego jedyne imbu to Mana Leech. Jeśli zdecydujemy się na bieganie bez utamy, to w Dream Shroud przyda nam się Life Leech i dodatkowo niższe poziomy dla bezpieczeństwa mogą w tarczę wrzucić odporność na ogień. Kolejny set ma wartość 19 kk i występują w nim itemy, które warto jest w pierwszej kolejności zamienić w porównaniu z poprzednim. Pojawia się tutaj Deurgic Amulet, który daje nam również odporność na fizykę, ale dodatkowo otrzymujemy 3 M-levele. Dodatkowo na głowie mam Gnome Helmet, który według mnie jest kaskiem must have. Daje on nam odporność od fizyki, 2 M-levele, a co najważniejsze 2 imbu sloty. A więc imbuing w tym zestawie to M-level i Mana Leech na Gnome Helmecie i Life Leech na Dream Shroudzie. I przejdźmy teraz do zestawienia dużo droższego. Jak widzicie, pojawiła się tutaj zamiana zarówno klaty, jak i spodni. Porównując tylko połączenie klata i spodnie, tracimy 3% odporności na energię, ale zyskujemy tutaj 2 M-levele. Dodany został również tutaj Lion Spellbook, który da nam 1% odporności na fizykę i 1 M-level więcej niż Shoulder Plate. Co do imbu, wygląda ono dokładnie tak samo jak w poprzednim zestawieniu. Przejdźmy teraz do MS-a. Przy tej profesji zakładam, że strój Sorca będzie bardziej ofensywny, gdyż wiadomo, że jemu łatwiej jest się uleczyć niż druidowi. Natomiast jeśli ktoś chce defensywny, no to dwa pierwsze sety druida odpowiadają na jego wymagania. Dobrze, w takim razie najtańszy set dla Sorca kosztuje około 6,5 kk i daje nam prawie 11% odporności na fizykę, 6% na energię, 14% na śmierć oraz 5% na ogień. Dodatkowo z samego setu mamy 10 M-leveli, w tym przypadku tak samo jak w druidzie, Werewolf Amulet możemy zastąpić Foxtail Amuletem. Jeśli chodzi o imbu, to na Galei Mortis dodajemy Mana Leech i M-level, na todze Life Leech i opcjonalnie na spellbooku odporność na energię lub ogień. Kolejny set to tak jak w przypadku druida, zastąpienie amuletu i kasku, co daje nam 3 M-levele więcej oraz większą odporność na energię, ale zmniejsza odporność na śmierć. Imbu wygląda dokładnie tak samo jak w poprzednim secie.
I przejdźmy teraz do najdroższego setu i tu przygotowałam dla Was dwa zestawienia, gdyż Sorc ma naprawdę fajne odporności na swoich przedmiotach, a przedmioty te są stosunkowo tanie w porównaniu do innych profesji. Zacznijmy od tego droższego, ale łatwiej dostępnego. Jak widzicie, pojawił się tutaj Soul Mantle, na którym zyskujemy odporność na obrażenia fizyczne oraz dodatkowy Imbu slot. Gnome Legi dadzą nam odporność na energię oraz dodatkowe dwa Magic Levele oraz Lion Spellbook, na którym zyskamy jeden Magic Level oraz 1% odporności na ataki fizyczne. Imbu wygląda dokładnie tak samo, jednak pojawia się tutaj dodatkowa możliwość wrzucenia imbu z odpornością na ogień lub energię na Soul Mantle. Drugi set ma wartość mniejszą niż 100 kk i składa się on z trudniej dostępnych, ale o dziwo tańszych itemków z letniej aktualizacji. Jak widzicie, w porównaniu do zestawu z Soulem dostajemy bardziej zbilansowane odporności od ognia i energii. Na szczególną uwagę zasługują spodnie, gdyż są lepszą wersją Dwarven Legów, gdyż oprócz odporności na fizyk dają nam dwa Magic Levele. Jeśli chodzi o imbu, no to nie różni się niczym od poprzednich wariantów. Jeśli chodzi o RPK, jego rolą na tym spocie jest robienie za drugiego Knighta, gdy ten przesadzi z lurowaniem potworów, tak aby nie przeniosły się one na postacie magiczne. Dlatego warto zadbać o solidne odporności na nim. Najtańsze EQ wraz z łukiem ma wartość około 5 kk i ma kilka wariacji w zależności od tego, jak połączymy sobie plazmy z prismatikami. Oczywiście najbardziej defensywny zestaw to dwa prismatyki, a najbardziej ofensywny to dwie plazmy. Wszystko zależy, jak pewnie się czujecie na spocie. Ja omówię to na secie Plasma Ring i Prismatic Necklace. Set ten daje nam dość przyzwoite obrażenia fizyczne, około 13%, odporność od energii 23,5%, odporność na ogień 5% oraz na śmierć 11,5%. Dodatkowo otrzymujemy plus 11 do dista i plus 1 magic level. Aby zbalansować nasze odporności, warto do Defloriki dorzucić odporność na ogień. Kontynuując temat imbu, do kletu dorzucamy wampiryzm, na Draken Helmet wrzucamy Mana Leech, a na łuk wampiryzm, Mana Leech i kryt. Przejdźmy do troszkę droższej wersji EQ o wartości około 16 kk. Na szyję zamiast plazmu lub prismatika możemy założyć pendulet, co poniekąd połączy i wypośrodkuje nam te dwie opcje, ponieważ daje nam on plus 3 do dista oraz 5% odporności na ataki fizyczne i 18 na energię. Następnie Deflorikę zamieniamy na Ghost Chestplate, który da nam bardziej przydatną odporność, bo tą na ataki fizyczne, kosztem jednego dista. Zamieniając Prismatic Legi na różowe kalesony, zyskujemy 1% odporności na obrażenia fizyczne oraz 2% odporności na ogień. A zamieniając Void Bootsy na Winged Bootsy zyskujemy jeden distance kosztem odporności na energię i regeneracją, która z nich wynikała. Jeśli chodzi o imbu, no to nie różni się ono niczym w stosunku do poprzedniej wersji.
Przechodząc do prowersji, jej wartość to około 130 kk i specjalnie nie dodawałam tutaj ani Falcon Coifa, ani Sociala, choć wiem, że pasowałyby tutaj idealnie, ale ich cena jest powalająca jak na Paladyna na 400 poziomie. Set, jaki wybrałam, to zastąpienie Elite Draken Helmetu Lion Sponge Helmetem, na którym zyskamy jeden Imbu slot i jeden Distance Fighting. Na klacie pojawił się Gnome Armor, który da nam odporność od energii o jeden distance więcej i 1% odporności na fizykę więcej niż Ghost Chestplate. Natomiast jako łuk pojawił się tutaj Falcon Bow, który daje nam dodatkową odporność na ogień. Imbu wygląda podobnie, jednak na hełmie pojawia się dodatkowo imbu na M-level na drugim poziomie, a z klaty może już zniknąć odporność na ogień. I na koniec został nam Ek. Najtańszy zestaw ma wartość 7 kk, nie licząc ceny broni, i daje nam około 36% odporności na fizyk, 8 na energię i 5 na ogień. Dodatkowo mamy plus 6 weapon skill i plus 3 shielding. Co do imbu, to na helmet wrzucamy mana leech, a na armor oprócz odporności na ogień również wampiryzm. Wartość kolejnego setu to 35 kk i set ten jest bardziej ofensywny. Zaczynając od góry, Terra Helmet zamieniamy na Cobra Hood, czym zyskujemy jeden imbu slot kosztem jednego weapon skilla. Na klacie pojawia nam się Lion Plate, który sprawia, że set ten staje się bardziej ofensywny ze względu na plus 3 weapon skill. Na nogach pojawiły się różowe kalesony, które kosztem 1% odporności na ataki fizyczne dają nam plus 2 weapon skill. Natomiast Ornate Shield zmieniamy na Gnome i zyskujemy plus 2 shielding i plus 8 odporności na energię oraz 1% odporności na fizyk więcej. Na palcu zamiast Prismatica pojawia się ring dla zwiększenia weapon skilla. Co do imbu, na klatę wrzucamy wampiryzm i odporność na ogień, na kask mana leech i imbu dla weapon skilla. Ze względu na ofensywność tego zestawienia na broni warto dać drugiego life leecha. Przechodząc na droższe zestawienie, które jest bardziej defensywne niż poprzednie, kosztuje ono około 125 kk i różni się tym, że na głowie i na klacie mamy falkonowe itemki, które kosztem weapon skilla dadzą nam shielding, odporność na ogień i obrażenia fizyczne. Imbu w tym przypadku wygląda tak jak w poprzednich, z tą różnicą, że możemy pominąć imbu na ogień. Przedstawiłam tutaj tylko niektóre sety z itemków, które gracz na około 400 poziomie może posiadać, a więcej zestawień znajdziecie w opisie pod filmem. Gdy już wiemy, jak się ubrać, wróćmy do naszego DT Seala. Biegając na nim, warto trzymać się kilku zasad, a zmniejszymy ryzyko dętki do minimum. Postacie magiczne zawsze stoją na Energy Bombie, a druid najlepiej w miejscu gdzieś po skosie, aby otrzymywać jak najmniej obrażeń. MS z racji, że rzuca wave'y, musi uważać na beamy Hellfryerów, gdyż połączenie ich z nożykami deteków bywa śmiertelne.
Paladyn również stoi na bombie, ale w momencie, gdy widzi, jak jakiś mob zmierza w kierunku Eda lub Sorka lub jest po prostu over, zostaje z nim w pobliżu Knighta. Knight natomiast musi się pilnować, aby mieć w pogotowiu do założenia Dwarven Ring, gdyby któryś z pojedynczych Grimliczy go upił. I chyba nie muszę dodawać, że warto, aby Paladyn i Sork mieli przy sobie uchy, gdyż w momencie, gdy mamy w klacie kilka Hellfrayerów, może zrobić się naprawdę gorąco. Zapraszam Was teraz do obejrzenia krótkiego wycinka z Hunta i za chwilę przejdziemy do podsumowania.
Podsumowując, jest to spot, który idealnie nadaje się do wbijania bestiarki w połączeniu z profitowaniem. Jesteśmy tam w stanie wyciągnąć plus minus 2 kk profitu na godzinę, a do wbicia mamy aż 150 charm pointów. Udając się na ten spot, warto mieć Knighta z trochę wyższym poziomem, coś koło 450. Reszta może mieć nawet mniej niż 400. My tam swoją przygodę na przykład zaczynaliśmy coś koło 350 poziomu, no ale Egg miał za to 470 level.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy podoba Wam się taka dłuższa analiza całego TH, a może Was po prostu <laughs> zanudziłam tym filmikiem. Trzymajcie się cieplutko, na razie.